Dobrze, one są po 15 zł.
Siema.
Siema.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Niepodległości.
Dzięki, dzięki, mam tyle w sobie.
<laughs> Zaczynamy za 20 minut i jest dość dziwnie mało osób. Pamiętam, że zawsze jak bywałem tu w przyszłości, o, mamy TVP, zawsze jak bywałem tu w przyszłości, to to skrzyżowanie było pełne. Może to kwestia jeszcze kilkudziesięciu minut, ponieważ wątpię, żeby wszyscy przyszli punktualnie na 14. I tak widziałem, że dużo ludzi stoi na ulicach wzdłuż trasy przemarszu.
Tak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
Ej, co to jest w ogóle ten?
Amen.
To jest Maryja, to jest chrześcijańska matka.
Na żółtych ordą i coś tam.
No, łasina się kłania, co? Nie uważało się.
No nie uważałem.
Zobacz, jaki święty wielki.
Uciekamy za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi.
Patryk stwierdził, że <laughs> ucieka z przystanku.
Jest śmieszny ze starego, będziesz w moim wieku, to zobacz. Nie połamałeś sobie nic?
Nie połamałem sobie nic.
Błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
No przesuń się, Patryk. Oto jak w kościele byłeś za dzieciaka i się zastanawiałeś, czy żyrandol nie spadnie.
Zdrowaś Maryjo, Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Tak, pomóżcie, to 50 metrów.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Chodźcie, kochani, trzymajcie flagę. Zapraszamy tutaj.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i
Dzień Niepodległości, Zbyszku. Cieszę się, że z Berlina zauważasz takie rzeczy. Z pozdrowieniami z Warszawy. Wczoraj w powietrzu, dzisiaj na ziemi.
Wiesz, czemu wzięli londyński autobus?
No.
Bo patrz, ma kierownicę po prawej stronie.
Powszedniego daj nam dzisiaj. Odpuść nam.
Udało mi się przedostać przez pierwszy sznurek, który ograniczał uczestników marszu. Tu teraz wjeżdżają tylko karetki. Na miejscu widzimy, że są dziennikarze, jacyś ważni politycy, między którymi się skryłem, oraz ratownicy. Niestety gdzieś zniknął mi Patryk. Spójrzcie, nagle widoczność została ograniczona do kilkudziesięciu metrów. O, jest Patryk! Wyłania się Silent Hill.
Ale mgła.
Pierwszy raz widzę, żeby straż pożarna miała czerwone światła, ponieważ czerwone światła oznaczają początek lub koniec konwoju. To bardzo tak amerykańsko-azjatycko. O, proszę. Tu jest bardzo ciekawy polityk, który jest kontentem dla wielu dziennikarzy. Tak można poznać na przykład Macierewicz, tak on się nazywa. Patrzcie, nawet są prawdziwe konie.
Na błonie Stadionu Narodowego wiele tygodni ćwiczeń, wiele tygodni.
Tutaj na bok.
Mamy 14:23, marsz właśnie ruszył. Ja się cofam, bo tutaj straż marszu ogranicza przepływ ludzi. Niektórzy chcą skorzystać po prostu z Tojtoja.
Co w tym roku się zmieniło, że nagle całą długość trzymacie, tak? W tamtym roku szedłem, 2 lata temu szedłem i siedzałem. Siwy na kolana i między nogami, dajesz! On poczuje dyskomfort, nie da rady!
Spojrzymy w górę, mamy policyjne śmigłowce oraz...
A tam drona zaraz się stykną, patrz.
Chyba potrzebujesz nowych okularów, bo one są na różnych wysokościach. Oraz tam mamy tęczową flagę, w którą w zeszłym roku, jak i 2 lata temu uczestnicy Marszu Niepodległości bardzo chętnie rzucali różnymi obiektami. Po kolejnych kilkunastu minutach stania wszyscy znowu się ruszyli. Tutaj znowu pojawia się ciekawy content dla fotografów.
Nie wpuszczamy tutaj, nie przechodzimy dalej, nie przechodzimy za baner. Proszę połączyć tu ten baner, połączyć ten baner.
Przepraszam.
To możemy się za każdym razem dogadać, a jak państwo tak napieracie bardzo, to jest... To nie jest...
Następnym razem pomyślimy.
Patrzą dzieci na was, co oni? Nie, ale dogadaliśmy się.
Tak, no jasne. No po to tu jesteśmy, nie?
Jacy tu mili ludzie. Fotografowie robili zdjęcie Bąkiewiczowi i ochroniarz podszedł, Bąkiewicz tak, ej, odsunąć się, odsunąć się. A Bąkiewicz, nie, nie, dogadajmy się, ja tutaj mogę tak zapozować. Oni, o, dziękujemy, dziękujemy, stryk, stryk, stryk.
Przepraszamy, halo.
Przepraszamy, bo zapomniałem.
Tutaj znajdują się dwa wielkie tiry. Przeszliśmy już dwa skrzyżowania na marszu i dopiero tutaj widzimy policjantów. Jednak są to zwykli policjanci oraz ta grupa antykonfliktowa bez całego osprzętu, jaki ma prewencja policji. Jeśli zastanawiacie się, po co są te tiry, ponieważ tam jest też drugi, nie wiem, ale się domyślam. Bo te tiry stoją w miejscach, w których najczęściej zawsze stali przeciwnicy Marszu Niepodległości. Tutaj widzimy, że Straż Marszu również ma gotowe, przygotowane płachty do ewentualnego zasłonienia różnych banerów innych przeciwników marszu.
Przesuwamy się, szanowni!
Pozdrowienia, Yellowbox.
Dzięki.
Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni!
Tutaj lepiej nie parkować 11 listopada. Czy to jest samochód tego człowieka? Tak. Widać, pakuje swojego dzieciaka i będzie się ewakuował swoją Astrą. Aha. Odjechał w ostatniej chwili, zanim petarda wybuchła pod jego prawą oponą. Sekundkę, tylko nagram, jak on ewakuuje się. Dobra, zróbmy sobie fotkę. Nie ma sprawy. Tam pani nam macha. Pomachaj, o proszę. O mój Boże, czy tam jest Batman?
Co tam jest? Co to jest?
Batman. Tam na balkonie.
A obok Batmana?
A nie widzę. Jacyś ludzie.
To oni tam kurde sznurują.
Znaleźliśmy zaginionego tira. Po prostu stanął tutaj, gdzie kilka lat temu znajdowały się tęczowe flagi. Tutaj mamy też Batmana. Nie widzę żadnej tęczowej flagi, jest tylko Batman. Tam jest chyba... A nie, jest flaga tęczowa, ale trochę dalej. Tutaj jest tylko Batman.
Jebać was tęczowe kurwy!
Trzymaj się.
Batman, ty pedale jebany, Halloween ci się pojebało, kurwa! W Dniem Niepodległości cfelu! Kurwo!
Dochodzimy do tego newralgicznego miejsca na moście, w którym znajdują się tęczowe flagi. Tutaj zaparkował ten tir, który nam zniknął z Ronda de Gaulle'a. Są też...
O, cześć Marcin.
Siema, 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 cześć. Są też płachty, które zasłaniają wszystkie flagi od innych uczestników. Tir stanął dość dziwnie, ponieważ nie stanął w zasadzie naprzeciwko tych flag, tylko pod kątem, że idąc przez most nie widzisz tego miejsca, tych dwóch balkonów. Dopiero teraz zauważyłem, że na dole już czekają strażacy. Dzisiaj, w przeciwieństwie do poprzednich dwóch lat, nie rzucają żadnymi przedmiotami, tylko widzimy, że ktoś strzela tam zielonym laserem. Tam widzimy kolejną flagę i... no nie tą flagę, kolejną tęczową flagę i kolejny laser.
Kurwo! Dupy!